Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj strój dnia już taki wiosenny, bo wiosna pełną parą, 22 stopnie, aczkolwiek pogoda zmienną jest. Zapowiadali, że będzie padać, więc ja tak asekuracyjnie się ubrałam jeszcze trochę. Już mam nadzieję, że za 2 tygodnie będę w samej sukience. No a dzisiaj coś, co bardzo, bardzo lubię i nie jest to czarny dla odmiany. Jest to prosta sukienka. Bardzo lubię sukienki, a zwłaszcza właśnie takie proste, codzienne. Zakładam, nie muszę dopasowywać góry do dołu, kombinować, myśleć. Po prostu wskakuję w sukienkę, która jest do biegania, ale i też dziewczęca. Zacznę od makijażu, jak zwykle. Makijaż dość prosty, jasna powieka, tylko z taką kreską, lekko fioletowo-niebieską. Na ustach mam szminkę z KOBO w kolorze chyba 108 fuksja. Kolczyki mam fejki, takie fake tunele sztuczne, oszukańcze z Piece of Cake. Co tu jeszcze ciekawego by opowiedzieć? Paznokcie mam w kropeczki, miały być wiosenne, wyszły mi trochę pisanki, już Wam pokazywałam na Instagramie. Łańcuch z Sammydress. Na dole jest zwykła szara sukienka, zaraz Wam to pokażę. Rajstopy to jest właśnie ta moja asekuracja, żeby nie zmarznąć i jeszcze nie biegać z gołymi nogami. No i pod spodem. Na dole mam jeszcze swoje meliski, po prostu te zwykłe czarne, także pokazuję Wam dalej. Tak jak mówiłam, na dole sukienka. Sukienka jest sheinside. Tu ma taki ściągacz, pasek, który troszeczkę poprawia talię. Tu jest taki bardziej luźny t-shircik, żeby się mieścił biust odpowiednio. A na dole ma takie asymetryczne ścięcie. To ścięcie wygląda w ten sposób. Jest dość wygodne, bo można, <laughs> tak jak mówiłam, biegać. Ja biegać dzisiaj nie zamierzam, ale wiecie, o co mi chodzi. O załatwianie spraw i tak potocznie zwane latanie. No i rajstopy, tak jak mówiłam. Jeszcze asekuracyjnie wezmę sobie swoją kurtkę, ramoneskę, ale może zarzucę ją na torbę, tak bym chciała, żeby było. W każdym razie tak to się razem prezentuje. Założę ją tylko jak będzie taki mus. Co? Płaski but dzisiaj mam, nie obcas, tak jak lubicie, ale właśnie tak jak mówię, dzisiaj będę dużo biegać, więc myślę, że to jest najbardziej odpowiedni zestaw. To tyle, zapraszam Was do kolejnego stroju. I strój kolejny, zrobiło się dużo zimniej niż wczoraj, ale może to dlatego, że jest 10 po 8, więc jeszcze liczę na to, że zrobi się trochę cieplej. Makijaż dzisiaj prosty również, jak <laughs> zawsze u mnie. U mnie nie ma skomplikowanych, ale dzisiaj taki jakiś ciemniejszy mi wyszedł i pojawił się znowu kolor fioletowy z brązem na powiece. Na ustach mam tą pomadkę matową z Manhattanu Soft Matte, dzisiaj w kolorze M53. Znowu mam fejki i one są dzisiaj z wisienką.
Na ręce mam mój zegarek, wczoraj tego nie powiedziałam, ale zawsze go noszę. I dzisiaj jest bransoletka z ręką Fatimy, ona jest z New In. I co? I dzisiejszy look jest prosty, no bo jest wcześnie rano, no i troszeczkę na chłodniejszy dzień, ale jest zachowany wiosenny akcent kolorystyczny. Mam dzisiaj na sobie koszulkę w usta, koszulka jest Yeah Bunny, <laughs> żeby już nie zmyślać nazwy, i marynarkę. Marynarka jest z Mart of China w pięknym wiosennym malinowym albo jakimś takim brzoskwiniowym kolorze. Na dole spodnie i jeszcze tu Wam pokażę, że do marynarki mam brudne. Do marynarki <laughs> muszę jeszcze przetrzeć. W takim razie z tej strony do marynarki mam swoje melisy. Tyle. W sumie pokazuję Wam dalej. Także tak jak mówiłam, t-shirt z nadrukiem i marynarka, do tego ciemne spodnie, no i meliski. Bardzo, bardzo, bardzo prosty poranny look, ale jednak wiosenny i nie taki, że bluza z kapturem albo wyciągnięty sweter, znaczy wyciągnięty w sensie, że taki duży, bo zazwyczaj tak lubię rano, ale stwierdziłam, że nie, trochę może, trochę bardziej się <laughs> postaram i będę bardziej dziewczęca, także tak to się prezentuje. Dajcie mi znać, który strój dnia bardziej Wam odpowiadał, czy taki prosty, tutaj klasyczny bardziej, ale z wiosennym akcentem, czy może sukienka, czy też lubicie sukienki i dajcie mi koniecznie znać, czy lubicie, czy nosicie już jeszcze rajstopy, czy już porzuciliście je. Ja w sumie wczoraj zrobiłam dobrze, powiem Wam, bo mnie złapał taki zimny deszcz z zimnym wiatrem, że nie żałowałam założenia tych rajstop. No i tyle, do zobaczenia za niedługo.